Czy możesz sobie wyobrazić, że osoba, która zawsze miała odpowiedzi na wszystko, nagle zaczyna gubić się w swoim własnym życiu? Taki właśnie był moment, gdy wszystko, co znałem, zaczęło się rozpadać. To nie była historia o nagłym, katastrofalnym wydarzeniu, ale o czymś znacznie bardziej cichym i znacznie bardziej wyniszczającym. Pozwól, że opowiem ci o tym, jak rozpad stał się początkiem czegoś nowego. Obraz idealnego życia. Był moment, w którym wszystko wydawało się poukładane. Miałem pracę, która na papierze wyglądała świetnie. Regularne dochody, stabilność, ludzie wokół mnie, którzy uważali mnie za przykład kogoś sukcesu, ale za tym wszystkim kryło się coś, czego nikt nie widział, nawet ja sam. Przez długi czas. Codziennie wstawałem o tej samej godzinie, robiłem tę samą kawę i wychodziłem do pracy. Na zewnątrz wyglądało to jak rutyna osoby, która ma życie pod kontrolą. Ale w środku czułem się jak ktoś, kto codziennie wchodzi na ring z niewidzialnym przeciwnikiem, który bije mocniej niż można sobie wyobrazić. Ludzie, którzy mnie znali, mówili: masz takie szczęście, masz wszystko, czego można chcieć. Ale w środku czułem się pusty. Nie chodziło o to, że nie doceniałem tego, co miałem. Problem polegał na tym, że cokolwiek bym nie zrobił, czułem, że to nie wystarcza. Przyznanie się do porażki, pierwsze oznaki rozpadu, jednym z pierwszych momentów, który naprawdę mną wstrząsnął, był dzień w pracy, który wyglądał jak każdy inny. Pracowałem nad projektem, jednym z tych, które wymagały maksymalnej koncentracji i kreatywności. Siedziałem przy biurku, patrząc na ekran, ale mój umysł był pusty. Pamiętam, jak jedna z moich koleżanek, Marta, zapytała: czy wszystko w porządku? Wyglądasz trochę nieobecny. To było niewinne pytanie, ale poczułem, jak w środku zaczyna narastać we mnie panika. Wszystko dobrze, po prostu mało spałem. Skłamałem, a potem szybko zmieniłem temat. Tego wieczoru po powrocie do domu spojrzałem w lustro i prawie nie poznałem własnego odbicia. Moje policzki były zapadnięte, skóra blada, a oczy miały ten dziwny, pusty wyraz, jakbym był tylko cieniem siebie samego. To był moment, w którym zdałem sobie sprawę, że coś jest naprawdę nie tak. Powrót do korzeni. Decyzja o odwiedzeniu rodziny. Nie wiem, co mnie do tego skłoniło, ale pewnego wieczoru, przeglądając stare zdjęcia na telefonie, natknąłem się na zdjęcie z moimi rodzicami. Było zrobione kilka lat wcześniej, w czasach, gdy czułem się bardziej obecny. Poczułem nagły impuls, by zadzwonić do mamy, czego nie robiłem od miesięcy. Mamo, myślałem, że może wpadnę na kilka dni, powiedziałem, starając się brzmieć naturalnie. Jej głos był pełen radości, ale też troski. Oczywiście, kochanie, zawsze jesteś tu mile widziany. Kiedy dotarłem do domu, poczułem, jak uderza mnie fala wspomnień. Zapach obiadu w kuchni, dźwięk radia, które mama zawsze włączała w tle. Wszystko to przypominało mi o czasach, gdy życie było prostsze. Ale to, co naprawdę mnie uderzyło, to spojrzenie mojej mamy. Wyglądasz na zmęczonego, powiedziała delikatnie, dotykając mojego policzka. Próbowałem się uśmiechnąć, ale moje usta ledwo się poruszyły. Spotkanie z samym sobą. Noc w dziecięcym pokoju.
Tego wieczoru usiadłem w swoim starym pokoju, wciąż stały tam te same meble, które miałem jako nastolatek, biurko pełne rys na powierzchni, łóżko z narzutą w kratę, którą mama nigdy nie chciała wyrzucić. Siedziałem tam w ciszy, patrząc na ściany, które kiedyś były świadkami moich największych marzeń i największych lęków. I nagle coś we mnie pękło. Zacząłem płakać, tak jak nigdy wcześniej. To był taki rodzaj płaczu, który sprawia, że czujesz, jakbyś dosłownie wypuszczał z siebie lata bólu i frustracji. To była noc, która zmieniła wszystko. Nie dlatego, że znalazłem odpowiedzi na wszystkie pytania, ale dlatego, że wreszcie pozwoliłem sobie na to, by poczuć. Moment zwrotny, spotkanie z naturą. Kolejnego dnia postanowiłem wyjść na spacer. W lesie za domem moich rodziców był zakątek, do którego często chodziłem jako dziecko. Znajdowało się tam stare drzewo, które zawsze mnie fascynowało. Z jednej strony silne i majestatyczne, z drugiej pełne pęknięć, jakby czas i burze nie pozostawiły go nietkniętego. Podszedłem do tego drzewa i oparłem dłonie na jego korze. Przymknąłem oczy i poczułem, jak powoli zaczynam się uspokajać. Wyobraziłem sobie, że wszystko, co mnie boli, moje lęki, niepewność, poczucie pustki, przepływa przez moje ręce i wnika w drzewo. Nie wiem, czy to był efekt placebo, czy coś naprawdę mistycznego, ale kiedy otworzyłem oczy, czułem się lżejszy. Nie tak, jakbym nagle był uleczony, ale jakbym zrobił pierwszy mały krok w stronę uzdrowienia. Nauka odpuszczania. Jednym z największych wyzwań w moim życiu było odpuszczenie rzeczy, które mnie przytłaczały. Przykładem była praca, której trzymałem się zbyt długo. Nie dlatego, że ją kochałem, ale dlatego, że bałem się, co się stanie, jeśli odejdę. Przypomina mi się dzień, kiedy musiałem podjąć decyzję. To był jeden z tych dni, kiedy stres był tak ogromny, że poczułem, jakby mój żołądek związał się w supeł. Wiedziałem, że nie mogę tak dłużej, ale decyzja o odejściu wydawała się niemożliwa. W końcu, po wielu rozmowach z rodziną i wielogodzinnych rozmyślaniach, podjąłem decyzję. I choć było to przerażające, okazało się, że życie poza tą pracą otworzyło mi drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałem. Praktyczne kroki. Jak zacząłem się leczyć ruch. Każdego dnia starałem się wychodzić na spacer, nawet jeśli trwał tylko kilka minut. Z czasem zacząłem ćwiczyć jogę, co pomogło mi poczuć się bardziej związanym z własnym ciałem. Wdzięczność. Zacząłem prowadzić dziennik, w którym każdego dnia zapisywałem 3 rzeczy, za które byłem wdzięczny. Czasami były to drobiazgi, jak zapach świeżej kawy, a czasami większe rzeczy, jak wsparcie rodziny. Uważność. Starałem się codziennie poświęcać kilka minut na medytację lub po prostu siedzenie w ciszy, co pomogło mi lepiej zrozumieć swoje emocje. List do siebie. Pisanie listu do samego siebie nie było czymś, co przyszło mi naturalnie. W zasadzie pomysł ten zrodził się podczas jednej z rozmów z moją mamą. Siedzieliśmy przy kuchennym stole, a ona, widząc moje zmęczenie, powiedziała coś, co zapadło mi w pamięć.
Może potrzebujesz usłyszeć od siebie to, czego nikt inny ci nie powie. Początkowo wydawało mi się to dziwne. Jak można napisać coś, co samemu chce się przeczytać? Ale tego wieczoru, w ciszy mojego dziecięcego pokoju, postanowiłem spróbować. Wziąłem kartkę papieru i długopis. Coś w pisaniu odręcznym wydawało się bardziej osobiste niż stukot klawiatury. Na początku było trudno. Siedziałem przed pustą kartką, czując się niemal zawstydzony. Ale potem wyobraziłem sobie, że piszę do kogoś, kto właśnie przechodzi przez najtrudniejszy moment w swoim życiu. Kogoś, kto nie widzi wyjścia, kto czuje, że świat się na niego zawalił. Pierwsze zdanie napisałem niemal automatycznie. Jestem z tobą. To krótkie zdanie zawierało więcej niż początkowo myślałem. Było w nim uznanie dla bólu, który odczuwałem i obietnica, że nie będę go ignorować. Potem dodałem kolejne myśli. To w porządku, że się boisz. Strach nie oznacza, że coś z tobą jest nie tak. Oznacza tylko, że jesteś człowiekiem. Nie musisz wiedzieć, co zrobić dalej. Czasami wystarczy tylko to, że robisz wszystko, co możesz, by przetrwać ten dzień. Nie musisz być silny dla innych. Czasami najwięcej siły wymaga przyznanie, że potrzebujesz pomocy. Kiedy skończyłem, czytałem ten list kilka razy. Każde zdanie zdawało się trafiać prosto w te miejsca, które bolały najbardziej. Czułem, jakby te słowa nie pochodziły ode mnie, ale od kogoś, kto naprawdę mnie rozumie. Może od tej części mnie, którą zepchnąłem na bok w chaosie codzienności. Najbardziej poruszające było zakończenie. Nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą, nie jesteś maszyną, jesteś człowiekiem i zasługujesz na miłość, szacunek i odpoczynek bez względu na to, co osiągniesz. Tego wieczoru po raz pierwszy od miesięcy zasnąłem spokojnie. Uzdrawiająca moc odpuszczania. Pisząc ten list, zdałem sobie sprawę z jednej kluczowej rzeczy. Największą siłą nie jest kontrola nad wszystkim, co nas otacza, ale odwaga, by odpuścić to, czego nie możemy zmienić. Odpuszczanie nie oznacza porażki, to raczej akt zaufania do siebie, do życia, a czasem do siły wyższej, jeśli ktoś w nią wierzy. Przez lata trzymałem się rzeczy, które mnie przytłaczały. Pracy, która wypalała mnie od środka, relacji, które dawno przestały mnie wspierać, a nawet wyobrażenia o tym, kim powinienem być. Dopiero kiedy pozwoliłem sobie odpuścić, poczułem prawdziwą ulgę. To nie znaczy, że wszystko nagle stało się łatwe. Nadal musiałem stawić czoła wielu trudnościom, ale różnica polegała na tym, że już ich nie unikałem. Przestałem widzieć swoje emocje jako przeszkodę, a zacząłem traktować je jak drogowskazy. Odpuszczanie nauczyło mnie też wdzięczności za to, co mam. Nie chodzi tu o wielkie rzeczy, ale o te drobne, które wcześniej brałem za pewnik. Ciepło słońca na skórze, uśmiech bliskiej osoby, chwilę ciszy z kubkiem herbaty. W końcu zrozumiałem, że życie nie polega na osiąganiu kolejnych celów czy spełnianiu oczekiwań innych. To raczej proces ciągłego uczenia się, doświadczania i akceptacji siebie takim, jakim się jest. Jeśli moja historia do ciebie przemówiła, zostań ze mną na dłużej. Subskrybuj kanał i odkryj kolejne historie, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na życie.